Cześć, oto Sony A siedem C, aparat dla vlogerów, youtuberów i osób chcących mieć zawsze pod ręką dobry sprzęt do nagrywania wideo z wymiennymi obiektywami. Tym bardziej, że ma on ogromną zaletę w postaci pełnoklatkowego sensora światłoczułego. Dlaczego Sony A siedem C jest doskonałym aparatem dla vlogerów? Zanim się dowiecie, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by obejrzeć więcej takich filmików. Zapraszam. Po pierwsze, ma sensor Sony Exmor R o rozdzielczości dwudziestu czterech megapikseli z dobrą pięcioosiową stabilizacją. Jeśli ktoś chce vlogować bez użycia gimbala, to zdecydowanie powinien zwrócić uwagę właśnie na aparat Sony A siedem C. Można nagrywać trzymając aparat w jednej ręce, a obraz będzie dość stabilny. Oczywiście jeśli wymagacie bardzo wysokiej stabilności, to lepiej użyć gimbala, ale tutaj aparat jest bardzo lekki i mały, więc gimbal może być prostszy i tańszy. Po drugie, autofokus jest szybki i precyzyjny. Nawet podczas dynamicznych zbliżeń na twarz lub testowane produkty ostrość rzadko się gubiła. Ciągły autofokus działa po prostu dobrze podczas przybliżania i oddalania aparatu. Przy czym muszę zaznaczyć, że tutaj w tym przypadku nagrywałem głównie obiektywem stałoogniskowym E F trzydzieści pięć f jeden osiem i nie było problemu z ciągłym ustawianiem ostrości na twarz osoby nagrywanej. Po trzecie, Sony A siedem C ma bardzo dobry mikrofon wbudowany. Jeśli rozpoczynasz dopiero swój kanał, rozkręcasz biznes, możesz spokojnie nagrywać na początku na mikrofonie wbudowanym, jakość dźwięku będzie bardzo dobra. Po czwarte, obraz też wygląda atrakcyjnie. Krzywa gamma S log trzy daje świetne odwzorowanie gradacji tonów w ciemniejszych obszarach obrazu. Wideo cztery K trzydzieści klatek na sekundę prezentuje się bardzo dobrze, zwłaszcza w dzień i w oświetleniu studyjnym, ale wieczorem w połączeniu z jasnym obiektywem też jest całkiem ok. Warto podkreślić zaskakująco małe szumy. Nagrywanie w Full H D może odbywać się z płynnością sześćdziesięciu lub nawet stu dwudziestu klatek na sekundę. Po piąte, aparat do vlogów musi być mały, lekki i poręczny i Sony A siedem C właśnie taki jest. Wizjer został obniżony i przesunięty na bok. Zaletą jest niski korpus, który zajmuje po prostu mniej miejsca. Jednocześnie małe wymiary wizjera nie są jego wadą, bo standardowo korzystamy z dużego wyświetlacza, a wizjera używamy od czasu do czasu, na przykład podczas nagrywania filmów w bardzo jasny, słoneczny dzień, albo oczywiście podczas fotografowania. Moja, y, opinia skupia się głównie na filmowaniu. Vlogerzy docenią duży przycisk nagrywania, który można łatwo wyczuć pod palcem. Sam grip jest mały, ale podczas nagrywania bardzo często umieszczamy aparat w rigu, uchwycie lub gimbalu, takim jak nasz D J I R S dwa Pro Combo. Dlatego uważam, że grip jest wystarczająco dobry, a przy tym nie zajmuje zbędnego miejsca. Po szóste, wyświetlacz ma przekątną trzy cale, jest rozkładany i obrotowy. Zobaczcie to.
I jest to bardzo ważna funkcja dla osób, które chcą nagrywać siebie. Prezentowane są na nim różne zestawy informacji wybierane przyciskiem D I S P. Są to głównie oczywiście parametry obrazu oraz na przykład histogram lub poziomica. Jest to wyświetlacz dotykowy, ale realnie dotykowo możemy wybierać na przykład punkt ostrości i obiekt do śledzenia. Dotykowa zmiana ustawień aparatu jest niemożliwa. Dla niektórych osób może to być oczywiście wada. Jakość i jasność wyświetlacza są wystarczające, choć w bardzo ostrym świetle słonecznym czasami przydaje się wizjer O L E D. Po siódme, bardzo ważne jest to, że Sony A siedem C nie kończy nagrywania po upływie pewnego czasu. Można powiedzieć, że nie ma limitu nagrywania. Co prawda w czasie ciągłego nagrywania film po trzydziestu minutach zostanie zapisany, ale aparat będzie nagrywał dalej po prostu w kolejnym pliku. Po ósme, czas pracy na baterii jest wręcz zaskakująco dobry. Przez ostatnie cztery miesiące w benchmark kropka p l nagraliśmy większość wideorecenzji tym właśnie aparatem, więc mogliśmy solidnie przetestować akumulator. Aparat często wystarczał nam do nagrania dwóch całych wideorecenzji produktów na jednym ładowaniu. Realny czas ciągłego nagrywania w cztery K wynosił nawet dwie i pół godziny, a w przypadku standardowego nagrywania, e, dzielonego na małe fragmenty maksymalnie do dwóch godzin. Ponadto akumulator można wyjąć bez zdejmowania aparatu ze statywu. Po dziewiąte, Sony A siedem C jest całkiem funkcjonalny. Ma przydatne gniazdo mini jack trzy i pół milimetra do podłączania zewnętrznych słuchawek. Mamy więc bezpośredni odsłuch dźwięku na żywo, co pozwala lepiej ustawić, e, czułość i uniknąć przesterowań. Na górze ma stopkę multi-interface, która przesyła sygnał cyfrowy. Można więc liczyć nie tylko na wysoką jakość, ale też obsługę dodatkowych zaawansowanych funkcji, szczególnie w połączeniu z bardzo dobrym mikrofonem Sony E C M B jeden M. Slot na kartę pamięci S D jest jeden, ale nie jest to nic dziwnego, biorąc pod uwagę, jak mały jest aparat Sony A siedem C. Niektórym przyciskom w aparacie można przypisać inne funkcje. Zaprogramujemy aż siedem przycisków podczas filmowania lub robienia zdjęć oraz dwa podczas odtwarzania. I ostatnim, dziesiątym powodem, dla którego moim zdaniem Sony A siedem C jest mm, dobrym aparatem dla vlogera, youtubera i podróżnika, jest łatwość używania go z dronem. Tak, ten aparat jest na tyle lekki i mały, że może stanowić rewelacyjną alternatywę dla miniaturowych kamerek wbudowanych w drony. Mimo wszystko to musi być dron, który uniesie ten aparat, a nie jakaś miniaturowa zabaweczka oczywiście, ale tak czy siak jest taka możliwość. Obraz będzie lepszy niż w tych małych kamerach wbudowanych w drony. Przecież mamy tutaj sensor pełnoklatkowy o niskich szumach, który w połączeniu z małym, lekkim, jasnym obiektywem zapewni znacznie lepszą jakość nagrań z powietrza. A jaka jest Twoja opinia o Sony A siedem C? Czy jest to Twoim zdaniem dobry aparat do nagrywania filmów? A może używasz czegoś lepszego w podobnej lub niższej cenie? Napisz komentarz i tymczasem do zobaczenia.